Nasz księżyc towarzyszy nam od początku naszej cywilizacji. Ale jak tak właściwie powstał? Na początku naszego Układu Słonecznego, cztery przecinek pięć miliarda lat temu, nasze kosmiczne podwórko było bardzo chaotyczne. Powstawało bardzo dużo protoplanet, które później ewoluowały w planety. Z racji dużej ilości obiektów nieustannie ze sobą się zderzały. Nasza wczesna Ziemia zderzyła się z planetą wielkości Marsa, która została nazwana Thea, a odłamki powstałe wskutek zderzenia miały uformować nasz księżyc. Symulacje wskazują na to, że mogły powstać dwa księżyce, aczkolwiek jeden został wchłonięty przez naszą planetę. Próbki skał naszego srebrnego globu wskazują, że jest on zbudowany z tych samych proporcji materiałów co nasza Ziemia, co zmniejsza prawdopodobieństwo innych teorii powstania księżyca. Naukowcy nie są obecnie zgodni co do czasu potrzebnego do powstania księżyca po kolizji. Niektóre modele wskazują na miesiące, inne na lata, a jeszcze inne na godziny. Najnowsza misja kosmiczna Artemis pozwoli nam na dokładne zbadanie skał księżycowych i możliwe, że pomoże nam w rozwiązaniu tej kosmicznej zagadki.